Tematem naszego wykładu dzisiaj jest na podstawie, będziemy na podstawie nauki o dwóch sztandarach świętego Ignacego Loyoli analizowali to, co jest potrzebne do tego, żeby zrealizować powołanie i co jest przeszkodą w realizowaniu naszego powołania. Każdy jakieś te powołanie od Pana Boga dostaje i to szczególne powołanie, żeby mogło wydać prawdziwe i dobre owoce, musi znaleźć podatny grunt. I żeby ten podatny grunt się znalazł, no to musimy tutaj przeanalizować, co, co może zaszkodzić, a co zarazem z kolei pomaga nam, ażeby zrealizować to Boże powołanie. A więc pierwsza sprawa, której święty Ignacy nam mówi, że świat jest niejako podzielony na dwa obozy. I to jest prawda, która, której doświadczamy i ta prawda nie może być pomijana. Na Soborze Watykańskim drugim, kiedy chciano jakby tą prawdę zanegować, niejako zamazać, to spowodowało to ten ogromny kryzys, który obecnie przeżywamy, ponieważ próbowano wmówić, jakby sami hierarchowie zebrani na Soborze próbowali sobie wmówić, że przecież świat jest też dobry. Przecież ludzie żyjący na świecie, ludzie światowi też chcą dobra, a więc jeżeli oni chcą dobra, jeżeli są dobrzy i my, katolicy, chcemy dobra i, i jesteśmy dobrzy, no to dlaczego w takim układzie ma między nami być jakiś konflikt? Dlaczego Kościół ma się opowiedzieć przeciwko światu? Że odtąd Kościół nie będzie potępiał świata, ponieważ jakby cele mamy wspólne, oczywiście w niektórych szczegółach się różnimy. Skończyło się to tak, jak się skończyło, a mianowicie w ten sposób, że przecież Pan Jezus powiedział, że synowie tego świata są bardziej przebiegli niż synowie światłości. Otóż ten cały element zły wdarł się do wnętrza świątyni. To już sam Paweł szósty wspominał o tym, że swąd szatana wdarł się do świątyni Bożej. Ale właśnie na tym to polega, że ta świątynia to nie to, że gdzieś przez jakąś szczelinę zostało otwarte, zostały otwarte drzwi, ażeby ten swąd szatana wdarł się, bo dlatego, że inaczej dobro rozumie świat, a inaczej dobro rozumie Pan Bóg. I dlatego też dobro, które Pan Bóg nam proponuje, jest wielokrotnie dla świata nie do, nie do przyjęcia, dlatego że ono jest trudne. Ono wymaga od nas wielkiego poświęcenia. I z tego też tytułu świat nam proponuje inne dobro, w cudzysłowie oczywiście, które jest łatwe i przyjemne. Po to, ażebyśmy my, idąc za światem, Zatracili się później właśnie w tej, na tej szerokiej drodze przestronnej, ale prowadzącej do zagłady. I tutaj święty Ignacy nam niejako podaje pewną strategię diabelską, jak diabeł atakuje człowieka, ażeby człowieka odciągnąć od jego powołania, a tego ostatecznego powołania, przecież najważniejsze powołanie człowieka to jest zbawić duszę swoją. Na tej czy innej drodze, jaką Pan Bóg wskaże, każdy człowiek ostatecznie podąża do tego samego celu, czyli do zbawienia. I żeby człowieka odciągnąć od tej drogi, diabeł uderza jakby potrójnie. Ma pewną gradację tych uderzeń. Pierwsze to jest pożądanie dóbr materialnych. To jest bardzo szerokie, jakby tutaj szerokie spektrum. To nie jest tylko kwestia bogacenia się, to nie jest tylko kwestia zdobywania majątku, posiadania coraz więcej pieniędzy, coraz bardziej jakichś luksusowych gadżetów, samochodów, domów i tak dalej, i tak dalej. Tu chodzi o pewnego rodzaju, o pożądliwość cielesną, bo przecież to wszystko, co ludzie zdobywają, to zdobywają w jakimś konkretnym celu, mianowicie, żeby w celu konsumpcyjnym. A jak się ten cel konsumpcyjny na niego spojrzy szerzej, to to nie jest tylko kwestia napełnienia konta w banku, ale tutaj się otwierają wszystkie właśnie takie jakby zaspokajanie tych naszych najniższych instynktów, które powoduje, że człowiek e, bardzo szybko odchodzi. Jeżeli ktoś na tą pierwszą pułapkę jest podatny, to jest naprawdę bardzo ciężko takiemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Pan Jezus wprost wyraźnie mówi, że łatwiej wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Czyli ten człowiek, który w swoim życiu stawia za cel jakby zaspokajanie ciągle swoich, tej, tej najniższej, na, najniższego poziomu swojej natury, całej swojej zmysłowości, tak żeby czy to przez jakieś, powiedzmy, wykwintne jedzenie, szlachetne trunki, jakieś używki takie czy inne, cała tutaj sfera również płciowa, seksualna się otwiera. I jak ktoś wchodzi na, na tą drogę, jakby tutaj się poddaje, to zaraz praktycznie odchodzi od Pana Boga, ponieważ staje się najzwyczajniej na świecie ociężały. I dlatego też w naszym świecie takim, powiedzmy, konsumpcyjnym, widzimy teraz nawet w Polsce, jeszcze naprawdę niedawno budowano mnóstwo seminariów, każdy biskup w Polsce chciał mieć w swojej diecezji seminarium i te seminaria były budowane na, nie wiem, na sto, na sto pięćdziesiąt kleryków, a w tej chwili stoją to budynki widma.
w których jest powiedzmy kilkunastu, czasami kilkudziesięciu w najlepszym wypadku kleryków. Między innymi też dlatego, że świat konsumpcyjny nie pozwala takiemu człowiekowi, młodemu człowiekowi zostawić te wszystkie przyjemności, które ma i pójść drogą powołania. Ale to również wiąże się i z małżeństwem. Człowiek, który jest nastawiony tylko na przyjemności, nie chce wchodzić w małżeństwo, bo małżeństwo jest pewnego rodzaju krzyżem. I proszę to dobrze zrozumieć. Każda droga do zbawienia jest krzyżem. Jeżeli nie jest krzyżem, to, to należy to po prostu od razu odrzucić. Ale młodzi ludzie jakby decydują się, że pożyjemy ze sobą, będzie nam dobrze, bez żadnych zobowiązań. To jest najważniejsze. Żadnych zobowiązań nie ma. My sobie po prostu używamy życia, bo tak jest nam dobrze, bo jest nam przyjemnie do czasu, aż nam przestanie być przyjemnie, a wtedy się rozchodzimy. Jeżeli chodzi o główny cel małżeństwa, zrodzenie potomstwa i wychowanie tego potomstwa, to ci, którzy mają dzieci, doskonale wiedzą, że jakie z jednej strony to też jest, jakie to jest, jakie poświęcenie, jakie, jaka ofiara. Oczywiście też i ogromna radość. Ale właśnie młodzi ludzie nie chcą mieć dzieci, bo chcą mieć tutaj jeszcze jakby czas na to, żeby móc jeździć po, na wakacje, żeby móc używać życia, chodzić na imprezy, na dyskoteki. A jak jest małe dziecko w domu, to gdzie pójdzie się na dyskotekę? Trzeba znaleźć kogoś, żeby to dziecko, ten, z tym się dzieckiem zajął, tak? To nie można od tak sobie. To są dodatkowe wydatki, jakaś tam niania, która będzie siedziała z tym dzieckiem. Więc stwierdzają, że nawet jak się pobiorą, wezmą ślub, że to jeszcze nie czas. Jak się zestarzejemy, to wtedy się ten, to wtedy będziemy mieli dzieci. Tylko że już nie będzie tych dzieci. I to jest, to jest ta pierwsza pułapka, bardzo, bardzo niebezpieczna w naszych czasach. Widzimy, że ten dobrobyt yy, zawsze, jeżeli jest nieumiarkowany, podchodzi się do tego w sposób nieumiarkowany, natychmiast prowadzi do duchowej ruiny. Ludzie bardzo chętnie spędzają niedzielę w, w tych różnych supermarketach, gdzie jest mnóstwo różnego rodzaju atrakcji, kina, jakieś powiedzmy restauracje, różne inne tam rzeczy, oprócz tego zakupy. I tam gotowi są w sklepie siedzieć całą niedzielę. To jest, nieprze-, to jest niepojęte, tak? Jak muszę coś kupić, wejść w ogóle do takiego sklepu, to przerażające to jest dla mnie. Wchodzę i wychodzę już zmęczony tym całym hałasem, muzyką i ten, ale ludzie potrafią, bo, bo, bo to jest jakby samo w sobie staje się ciekawe. I, i wtedy nie ma, jakby jest ogromna trudność, ażeby zrobić krok do Pana Boga, zrobić krok właśnie w kierunku tej ofiary, tego poświęcenia krzyża, wziąć ten krzyż, bo, bo to się wszystko wydaje takie atrakcyjne i przyjemne.
Następna pułapka, ona wynika jakby z tej pierwszej, jest kontynuacją tej pierwszej i jest równie niebezpieczna, a w naszych czasach jest jeszcze taka bardzo łatwa. To jest to, co święty Ignacy nazywa próżną chwałą. Ja bym powiedział tak, że zmorą młodego pokolenia, i nie tylko młodego, jest pewnego rodzaju ekshibicjonizm, nie wiem, właściwie całego życia. Dlaczego tak bardzo są popularne te wszystkie portale społecznościowe? Mało jest ludzi, którzy nie mają Facebooka. W tej chwili bardziej jest pewnie Instagram takim popularnym. Była kiedyś Nasza Klasa i, i będzie jeszcze pewnie wiele, wiele innych różnego rodzaju takich portali. Po co to jest i dlaczego to jest takie chwytliwe? Właśnie dlatego, że człowiek szuka próżnej chwały. Tam, na tych portalach, ludzie próbują siebie prezentować w jakimś tam lepszym świetle. Wybierają, dobierają sobie jakieś odpowiednie zdjęcia, miejsca, gdzie byli, pokazują wszystkim właśnie, że ja jestem lepszy, że ja tutaj byłem w, tam, w takim mieście, w takim kraju, w takiej części świata. Ja, nie wiem, jadłem takie czy inne danie sobie przed, przed zjedzeniem, dajmy na to w restauracji obiadu, to sobie każdy pstryka zdjęcie swojego talerza i wrzuca zaraz to na Instagrama, a żeby zobaczyli moi tam powiedzmy koledzy tego, wszyscy te dziady, te wszystkie, które siedzą gdzieś tam w Polsce nad Schabowym, że ja tutaj takie właśnie wspaniałe, wspaniałe jedzenie mam gdzieś tam, dajmy na to, w, na Sri Lance, tak? I, ale to, słuchajcie, to się staje pewnego rodzaju religią. To jest jakby te, te media społecznościowe, to jest jakby jedna, taka wierzchołek góry lodowej, bo kiedyś tego oczywiście nie było, nie było internetu, więc inaczej to wyglądało, to takie nasze przechwalanie się, ale, ale w tych, w tych naszych czasach to, to jest taka pewnego rodzaju szczyt góry lodowej, gdzie człowiek żyje życiem wirtualnym i kreuje swój własny obraz nierzeczywisty. Bo wszystkie zdjęcia, które się wrzuca, to się specjalnie przegląda, czy czasem tutaj na tym zdjęciu nie wyglądam gorzej, czy tutaj nie widać moich jakiejś nadwagi, albo nie, nie wiem, tutaj zła fryzura, albo makijażu zabrakło, więc tego zdjęcia nie wrzucę, bo ono nie pasuje tutaj do takiego mojego idealnego e, obrazu. Natomiast tylko takie wrzucę, które będą rzeczywiście prawdziwe. E, nie prawdziwe, właśnie nieprawdziwe, tylko takie, które będą pasowały, zgadzają się z moim obrazem samego siebie. A właśnie Chrystus, który jest prawdą, żąda od nas, ażebyśmy żyli w prawdzie. Makijaże, wszelkiego rodzaju zabiegi, siłownie, fitness club i tak dalej, to jest tylko coś, co, co jest na, na, na chwilę, tak? Ale tak na dobrą sprawę to, że, że ktoś ma taką czy inną aparycję, to za ileś tam lat będzie miał zupełnie inną i wcale nie będzie może taki atrakcyjny, jak jest, jak, jak się wydaje być teraz. I po prostu, no i cóż z tego? To wszystko przeminie i, i ta cała próżna chwała również przeminie. Stąd taka dygresja. W tych dobrych czasach, kiedy jeszcze koronowano papieży, kiedy wnoszono papieża na lektyce, e, właśnie na koronację, to palono przed nim taki snopek słomy i mówiono Sic transit gloria mundi. Tak przemija chwała świata. Tak, żeby nawet papież miał tą świadomość w tym całym splendorze swoim, że to wszystko przeminie. Tak naprawdę jest istotne to, co jest wewnątrz, co jest, co jest w sercu moim. To, że ja się po prostu sprzedam na mediach społecznościowych, że, że mi tam ileś lajków dadzą, ileś set, ile tysięcy, milionów lajków, to tak naprawdę to wszystko jest mało istotne. To jest życie nierzeczywistym życiem. I młodzi ludzie w naszych czasach żyją życiem nierzeczywistym bardziej intensywnie niż to się działo kiedyś. Żyją pewnego rodzaju mirażami, wierzą w to. I to wszystko, co się, powiedzmy, dzieje w tym, tam, w tym całym e, świecie właśnie mody, w świecie takiego trendów i tak dalej, i tak dalej, to jest to wszystko, to jest ta próżna chwała, która powoduje, że nie mało jest takich, którzy chcą rzeczywiście podejmować te obowiązki związane ze swoim powołaniem bardzo poważnie, bardzo sensownie. Czy to będzie w rodzinie, czy to będzie w kapłaństwie, czy w życiu, w życiu zakonnym, to jest, pod tym względem jest to straszne. Ktoś na przykład chciałby nosić sutannę, ale dla szpanu, tak? Żeby poszpanować, nie wiem, sobie zrobić znowuż jakieś tam selfie w sutannie i wrzucić, i wrzucić to na Instagrama, to to będzie ten, będzie atrakcyjne. Ale nosić w tym pogańskim świecie sutannę, na przykład w takim Warszawie, w takim Lemingogrodzie, tak? Gdzie ludzie mają naprawdę wyprane umysły, To wcale nie jest takie przyjemne. To już nie są te czasy, gdzie ludzie wszyscy kłaniają się w pas i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, drogi księże. Inaczej teraz księży witają. I w tym momencie oczywiście, czy wy widzicie księży na, na, w mieście? Czy to znaczy, że w takiej Warszawie, Poznaniu, Wrocławiu, Krakowie nie ma księży? Nie ma ich, bo żyją też podwójnym życiem. Bo z jednej strony w kościele jest księdzem, a wychodzi z kościoła i już księdzem nie jest. Koloratkę wyciągnie, sutannę ściągnie, dżinsy założy, jakąś koszulkę polo i poszedł, ciemne okulary i tyle go widzieli, tak? Taki, takie to jest teraz. Wszystko jest na pół gwizdka. Na pół gwizdka ma małżeństwo, na pół gwizdka kapłaństwo, na pół gwizdka życie zakonne. Bo tylko szpan się liczy, bo tylko żeby pokazać się to tak, ale jeżeli trzeba przyjąć też i tą drugą część, tą bolesną, no to w tym momencie nie ma. I oczywiście święty Ignacy nam mówi, że tym ostatnim krokiem w pokusie jest ta ogromna pycha. Człowiek w tym wszystkim dąży do tego, żeby wbić się w pychę, poczuć się dowartościowanym, czy to przez te wszystkie posiadanie, zażywanie tych wszystkich przyjemności, czy przez tą próżną chwałę, czy też przez przyjęcie jakiejś kontroli władzy nad czymś, nad kimś. Staje się w tym momencie, czuje się dowartościowany. Znowuż zobaczmy, to nie jest tak, że dlatego, że ja wobec Pana Boga jestem w porządku, to uważam, że, czy tam ufam, że w mojej, w mojej duszy jest wszystko w porządku. Nie, w tej kategorii nikt nie patrzy. Patrzy się na to, czy ktoś jest możny, czy ktoś jest rzeczywiście, ma jakąś władzę, potęgę, kontrolę nad czymś albo nad kimś. To, to jest jakby wartością. Ktoś musi być szefem. Ja pamiętam, że jakiś tam czas temu to moja rodzina ciągle się pytała, czy ja już jestem proboszczem. No bo jak nie jestem proboszczem, no to co? Lata kapłaństwa mijają, a tutaj nie jest, ciągle nie jest proboszczem. Najlepiej jakbym był biskupem już pewnie i wtedy to rzeczywiście byłaby już jakaś taka wartość większa. Albo jakbym papieżem został, to wtedy to już by było już też szczyt kariery, tak?
Ale to przecież to nie o to w tym wszystkim chodzi. Czy, czy ktoś jest papieżem, czy jest biskupem, czy jest zwykłym wikarym, to jest tak na, na dobrą sprawę tylko pewien środek do osiągnięcia celu, a nie cel. A natomiast zobaczmy, jak, jak my bardzo pragniemy tych, tej władzy, wpływów, jak bardzo walczymy o, o to, żeby mieć, e, mieć kontrolę, mieć wpływ, mieć władzę nad innymi. To widać oczywiście na, na przykładzie naszych polityków, ale nie chciałbym, żeby to poprzestało tylko na polityce, ponieważ zobaczmy, jak ci ludzie się pchają do tej władzy, jak, jak wiele poświęcają, te wszystkie kampanie e, wyborcze, to wszystko wymaga ogromnego nakładu wysiłku. A potem jak się dojdzie do tej władzy, to przecież nie siedzą w, w miękkich fotelach i wszyscy im się w pas kłaniają. Tylko jest zawsze opozycja, która próbuje im tam nogę podłożyć. Ciągle jest jakiś stres, ciągle jest jakaś niepewność, że tą władzę o, e, otracimy. I naprawdę chyba z, z wielkim smutkiem należy powiedzieć, że mało chyba jest takich, którzy dążą do tej władzy z powodu rzeczywiście idei, dobrych idei. Najczęściej to jest tak, ażeby się dowartościować. Jak człowiek popada w pewnego rodzaju próżną tą chwałę, pychę, to to już jest stan najgorszy. Takiego człowieka, który jest przekonany, że jest naprawdę najbardziej wartościowy i najbardziej nadający się do czegoś, takiego człowieka jest najtrudniej nawrócić. Dlatego widzimy w Ewangelii, że Pan Jezus wybacza skruszonej cudzołożnicy, ale jak widzi skądinąd w jakiś tam sposób pobożnych faryzeuszy, to ma dla nich bardzo twarde słowa. Dlaczego? Dlatego, że właśnie ci ludzie uwierzyli, że są idealni i wspaniali. I widzimy, jak trudno w tym, w tym naszym współczesnym świecie młodym ludziom odpowiedzieć na Boży głos, bo życie się ciągle kręci wokół mojego ego. Ciągle się kręci wokół tego, ażeby mi było dobrze. I rzadko kiedy myślimy o tym, żeby innym ze mną było dobrze. I tutaj Pan Jezus nam daje w swojej nauce jakby potrójne, e, potrójne wskazówkę, potrójną wskazówkę, jak mamy się przeciwstawić tej pokusie ogromnej, jaka istnieje, a mianowicie przede wszystkim przez duchowe ubóstwo, w niektórych wypadkach również i przez rzeczywiste materialne, w wypadku osób zakonnych, ale chodzi o to, żeby zrozumieć, że to wszystko, co tutaj jest, To są tylko środki. To nie jest cel. Te wszystkie przyjemności, które możemy znaleźć na świecie, to jest tylko środek. Pan Bóg dał, przywiązał do wielu naszych czynności zwykłych ludzkich przyjemność, jak do jedzenia na przykład, czy też do, do aktu małżeńskiego, płciowego, jako, jako pewnego rodzaju nagrodę czy zachętę. Ale to jest środek, to nie jest cel. Nie możemy się przywiązać do tych wszystkich rzeczy, ponieważ mamy, musimy mieć perspektywę inną. Po co ja żyję na tym świecie? Po co ja w ogóle tu przyszedłem? I jaki jest cel mojego życia? To jest ważne, ważne, żeby sobie zadać takie pytanie i na to pytanie ciągle odpowiadać. Czy ja żyję na tym świecie po to, żeby kolekcjonować dziewczyny czy chłopaków? Czy ja żyję na tym świecie po to, żeby ciągle pomnażać mój majątek? Czy ja żyję na tym świecie po, po to, żeby ciągle, nie wiem, móc wstawić nowe zdjęcia na Instagrama? Czy to jest jakby samo w sobie najistotniejsze, najważniejsze? Przecież to wszystko się skończy. I potem uczy nas Pan Jezus przez swój przykład przede wszystkim umiłowania wzgardy. Ja pamiętam, że po święceniach kapłańskich ktoś do mnie podszedł i mówi, czy mógłbym poprosić księdza numer telefonu. A ja mówię, ale ja nie mam numeru telefonu. Jak to nie masz numeru telefonu? O, każdy ma numer telefonu. No ale ja nie mam. <laughs> Nie miałem komórki, tak? Więc popatrzono, popatrzył ten człowiek na mnie jak na jakiegoś głupca, wariata, jakiegoś tam z ciemnogrodu, no ale mniejsze o to, tak? Oczywiście to jest jakaś, powiedzmy, małe, mała wzgarda, mały, mała trudność, ale jeżeli, zapamiętajmy sobie jasno, jeżeli będziemy żyli według zasad Chrystusowych, to zaraz nami wzgardzą. Zaraz się od nas odwrócą. To, to najbliższe otoczenie. Jeżeli będziemy chcieli trzymać, tak jak po, po światowemu powiedzieć, trzymać fason, to zaraz się od nas zaczną stronić ludzie i powiedzą, nie, nie, no to z tym to nie. To jest proste. I wtedy, i właśnie wtedy należy powiedzieć sobie, odpowiedzieć na pytanie, co jest dla mnie ważniejsze. Sztandar Chrystusowy krzyż, czy jednak ta opinia innych? I oczywiście, jeżeli człowiek w tą drogą pójdzie, to się uczy w tym momencie tej ogromnej pokory, że poznaje tą prawdę o sobie. To nie, prawda o mnie to nie jest to, co o mnie mówią, to nie jest to, co ja wrzuciłem na Instagrama, na Facebooka, nie to, co ja o sobie sam gadam gdzieś tam innym. Prawda o mnie to jest to, co jest we mnie i co Bóg we mnie widzi. Bóg widzi serce, nie to, co jest zewnętrzne. Kiedy prorok Samuel miał wybrać króla z, spośród synów Jessego, to jak zobaczył pierworodnego, pewnie był taki paker i wysoki i pewnie przystojny, to od razu pomyślał prorok, że to pewnie ten. A Pan Bóg mówi, że to nie ten, bo ja patrzę na serce, a nie na to, co zewnętrzne. I dopiero najmłodszy, który wypasał owce, w oczach Bożych był godnym tego, ażeby zostać pasterzem Izraela, zostać królem izraelskim. Także pamiętajmy o tym, że nie to, nie, nie ta cała nasza autoreklama, nie, nie to jest istotne. Ważne, żebyśmy rzeczywiście szukali tej prawdziwej pokory, czyli chodzili w prawdzie o sobie przed Panem Bogiem i wtedy taki człowiek rzeczywiście oderwany od tego, co jest materialne, używa tego, bo to musi tego używać, ale to nie jest cel sam w sobie. Człowiek, który nie, nie szuka opinii ludzkiej i jest gotowy przyjąć wzgardę i który wie tak naprawdę, zna prawdę o sobie, taki człowiek jest naprawdę materiałem dobrym. I do małżeństwa, czyli do tego zwyczajnego powołania i tego nadzwyczajnego, czyli kapłaństwa czy życia zakonnego. Jak tego brakuje, to będzie zawsze szwankowało, zawsze będzie zgrzyt wszędzie, w małżeństwie, w kapłaństwie, w życiu zakonnym. Widzimy wszystkie te kryzysy aktualnie jak na dłoni w, w czasie tych nasz, w dobie tych mediów. Widzimy kryzys małżeński, mnóstwo rozwodów, widzimy kryzys kapłaństwa, życia zakonnego, całą tą demoralizację. Wszystko to jest pokłosie tych właśnie pokus diabelskich trzech, o których święty Ignacy pisał w szesnastym wieku, a które przecież nie on odkrył, bo cała tradycja duchowa Kościoła o tym zawsze mówiła. Więc tutaj rzeczywiście, jeżeli każdy z nas, czy to odkrywa powołanie, czy to już jakieś powołanie zostało wybrane i podjęta została decyzja już nieodwołalna, to każdy z nas musi tutaj dojść do tej świadomości, że tylko ta droga wskazana przez Chrystusa jest drogą, która pozwala nam prawdziwie i dobrze zrealizować nasze powołanie, to, czyli tą drogę, którą nam Chrystus wyznaczył, ażeby osiągnąć ten cel, do którego wszyscy jesteśmy wezwani i obyśmy wszyscy przez niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny tam dotrwali. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.